Siemanencja, drodzy widzowie, z tej strony ja, Felix. Witam was w krótkim odcinku informacyjnym, a mianowicie dwie rzeczy dotyczące moich zagrajmy. Pierwsza jest taka, że Alan Wake mi się zrąbał, usunął wszystkie save'y i będę musiał przejść te tam 4 czy 5 odcinków od nowa, to mi troszkę zajmie i postaram się, do majówki postaram się to zrobić, a później na majówce postaram się już dokończyć całego Alana Wake'a. A druga sprawa jest taka, że postanawiam usunąć Saints Row. Nie tyle zawieszam tą serię, co ją po prostu anuluję. Nie będę już jej nagrywał. Powodów jest kilka. Jeden z nich jest taki, że gra mi teraz totalnie już nie współpracuje. Jak jeszcze kiedyś jako tako dało się grać podczas nagrywania, tak teraz kompletnie się nie da. Robiłem reinstale, odkurzałem komputer, tak, też odkurzałem komputer i grę też przeinstalowywałem oczywiście. No i to niestety nie zmieniło nic. Tak, po prostu jak nagrywam, to zaczyna się robić 10 FPS-ów nawet na najniższych detalach. Dlatego postanowiłem, że zanuluję tą serię totalnie i może powrócę, jak zrobię porządny upgrade kompa, porządnie go już wzmocnię. Może to, wiecie, to może będzie w tym roku albo w przyszłym, gdzieś pod koniec dopiero. I dopiero wtedy będę go nagrywał. Prawdopodobne. Możliwe, że będę to robił w koopie. No i cóż, niestety to tyle. Przykro mi, jeżeli ktoś lubił moją serię Saints Row, no to naprawdę nie ode mnie zależy. Normalnie sobie gram na wysokich detalach, wszystko śmiga pięknie, cały czas jest 40-50 klatek. Wiem, to nie jest może... To nie jest jakiś szczyt marzeń czy coś, ale jednak gra się przyjemnie. Ogólnie 50-40 klatek jest spoko. A podczas nagrywania jak spada do 10, czasem do 7, no to dajcie spokój, to mija się z celem. No tak więc przykro mi, jednak w zamian dostaniecie inną serię, którą niedługo zacznę wrzucać. Zacznę ją nagrywać na majówce, nawet przed majówką, prawdopodobnie 25, czyli dzisiaj ukaże się już odcinek z tej serii. No, może 26, czyli w czwartek. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku, do usłyszenia, po prostu do usłyszenia i na razie.